Czekaj, mam spluwę? No, chodź. Wchodź, Jack. Wchodź. Tam jest... Aha, dobra. Czy ten cwel polas? Garbata cipa. Gdzie jesteś, garbato cipo? O, o. No. Oho. To było twoja ostatnia godzina. Czy ta minuta.
It won't budge.
Jeden chuj. Grunt, że wyciągnąłeś kopyta.
It won't open.
Dobra.
This wall of shabby-looking machinery must be for controlling pressure.
To mi się podoba.
I can't open the cage door.
No. Przydałby się jakiś kluczyk, czy coś. Łom może.
It looks in desperate need of maintenance. This old machine is for monitoring pressure levels.
Oho. Oho. Jebut, jebut.
The lock is rusted with age. I won't be able to open
Kurwa, co tu zrobić?
it. Won't budge.
No dobra, to chuj, idziemy dalej chyba.
It's a valve for releasing pressure.
O. O! To już mamy coś. Ciekawe.
I've already rerouted the steam.
Aha. To mi się podoba.
The door's bolted shut. The door's bolted shut.
Zaryglowane. Aha. Z mojej strony. To fajnie, dosyć. <clears throat> No dobra, to teraz gdzie? Pierdolniemy save'a. Tutaj. <clears throat> Dobra, dobra. Idziemy sobie tam.
Turning that pressure release valve seems to have rerouted the steam.
Przejebane.
The dead body of a federal agent.
Federalnego, federalny skurwysyn. Mądry jesteś, kurwa? U, kurwa. Ale żeś się wjebał. Chodź tu, gruba suko. O, schowam się za skrzyneczką. Nikt mi nie zajebie, chyba. Idzie ten cwel, fiut, garbaty? Czy w dupie to ma? Oni chyba daleko są. O, już prawie pełny zestaw. No. Prawie pełny zestaw.
It won't open.
No dobra. To co, ludziska, idziemy dalej, nie? Nie ma co tu się pierdolić chyba. Tylko gdzie te chuje głupie? To już chyba szyba. Da się wybić? Nie, dobra. Trudno.
Go zajebiemy, zobaczymy tradycyjnie. Zobacz. Możesz kurwa. A! Kurwa, zajebią mnie skurwysyny. No. Dostał? Kurwa, to się celuje chujowo. No. Nie chcę amunicji zmarnować. Dlatego staram się strzelać tak bardziej ekonomicznie. Chodź tu, kurwo, ty jebana. O, to był piękny headshot, kurwa. Ktoś tu, słyszę tu krzyki jakieś. Stąd? Jakby stąd. Z góry jakby. Dobra, chuj, idziemy dalej, zobaczymy, ile tam jeszcze chujów do zajebania. On się na mnie patrzył? Kurwa, ile was jest? Więcej matka was nie miała? Skurwysyny głupie. On żyje czy nie? Bo ja nie wiem, kurwa. Jak się odwróci, dostanie kulkę, chuj. O, sprawdzimy, na ile mnie słychać. Nie. Zrobimy to o tak o. O ty kurwo. O ty jaka żywotna. No, o. Zdychaj, Hitlerze jebany. No. Zdechłeś? Kurwa, żyjesz. Kurwa. Bladzio ty jebana. Zdychaj. Co ja skazał? Dobra, to się dosyć niebezpiecznie robi. A Jack jest trochę połamany. Pierdolę uderzać z broni, to jest kurwa niebezpieczna zabawa. To jest zbyt niebezpieczne. Jak widać. Ile mam tej amunicji? O, 16, kurwa. O! <clears throat> A gdzież my jesteśmy do jasnej ciasnej?
This must be the main mechanism for driving the oil buckets around the track.
Oho. No i co my tu mamy niby zrobić? Bo ja nie mam pojęcia. O! Jakieś fanty. Do czego to? Magazyn do karabinu, kurwa. Gdzie ten karabin? Do chuja wafla. Może to trzeba zjebać? Jest taka opcja.
Nie. Chyba się pomyliłem tym razem. Dobra, trudno. Się mówi. Dobrze, mam trzy bronie, bo sama spluwa to kurwa to nie jest zbyt taka dobra. Użyteczna.
It's locked.
Zajebiście. Zamknięte, a jakby inaczej, kurwa. Jakby inaczej.
A rack of filters for dispensing oil.
Tralalala. <sighs> Filtry, filtry, ach te filtry. Tam, pam, pam, pam. Co my tu mamy? Co tak kurwa pierdolisz się?
It's locked.
A, zamknięte, oczywiście.
Nothing of interest.
No co ludziska, idziemy dalej, do windy może.
Won't budge.
Ani drgnie, ani sra. Tu pewnie. Ore, oraj pole, na traktorę, hej, hola, hola, chupa, kurwa, idzią, idzią. Co tu nas czeka fajnego? Chyba nic fajnego. Może coś dobrego?
It doesn't look as if this machinery's been used in some time.
Może masz rację, Jack, nie wiem. Ole ci sprzedam hajda, kurwa. Wow. O, kurwa. No. O. Zdążę załadować? Jeszcze ktoś tu, o kurwa, ktoś tu strzela. Dumnie. O, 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 o. A, frajerze. Wiedziałeś, masz tylko dwa w shotgunie. To nie te czasy, kurwa, że masz kurwa 6 czy tam 10 w magazynku. Kurwa. Wystrzelałeś swoje, niezbyt celnie, chuj, zdechłeś. Mówi się trudno, w tej grze giną tylko frajerzy. Też czasem zginę, ale to z czego? <clears throat> Dobra. Czekaj, teraz się trzeba zastanowić co i jak i z czym i...
It's locked.
Aha, dobra, tu zamknięte. Skrzyneczka jakaś. Jakby można, dobra, chuj tam. To nam została tylko drabina do góry. W sumie dwie drabiny, o kurwa. Będzie problemem. Trochę się tak zastanowić. Co i jak i dlaczego. Zastanawiam się, może tu najpierw. O, to nie jest zbyt chujowy wybór. O, mamy już cały zestaw. Jack w jednym kawałku. I tak powinno być. No dobra, wchodzimy na tamtą drabinę teraz. Zaskakuj. Hopsa, hopsa. O kurwa, ktoś w nas pruje. Do ocze sława, ja pierdolę. Wow, wow, jakiś Jurek w nas napierdala.
Czekaj, czekaj, czekaj. Oj, łoczko rozbite. Ja pierdolę, zaszyjmy se. Zaszyjmy se chuja. Dobra, idziemy. Tu, tu, tu. Kurwa. Param, pam, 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 pam. Cz, cz, cz. Celuj, celuj. Trenujemy. Szum. I strzał. Celujemy i strzał. Headshot. <clears throat> O, co to było? Co to było takiego? Wow, wow. Chyba głos agenta. Ożeż kurwa.
I can't be certain.
O.
That looks like the remains of Agent Nelson.
Ożeż kurwa. To twoje flaki zostały, ja cię poskładam. Znam się trochę, udzielę ci pierwszej pomocy. O.
He must have fallen into the ore grinder or been pushed.
<clears throat> O.
I can't be certain. That looks like the remains of Agent Nelson.
Kurwa. <clears throat> Stary, współczuję ci. To jest okrutna śmierć. No co zrobisz? Life is brutal.
He must have fallen into the ore grinder or been pushed.
Chyba cię nie poskładam, wiesz, gościu. Niestety, aż taki dobry w te klocki nie jestem. <clears throat> Poszukam może jakiegoś medyka czy coś. Przyjdę tu. Tylko tu zostań, nie uciekaj mi. Nigdzie. Dobra, on tu zostanie, poczeka na mnie. Tam jest coś rozjebane. To jest dla mnie pojebane, parę desek uszkodzonych już.
The catwalk ahead looks dangerous. It's been cordoned off.
To jest dla mnie patologia, kurwa. Takie coś przejść to żaden problem. Znaczy, no ja, trochę jest problem, no ale tam mały. Jeszcze zależy jaki... A, dobra, chuj tam. Co ja tu będę się zastanawiał. <clears throat> Za słabo pękł i tyle. Za słabo mu jesz pękł. Wow! To nam trzeba było. Kurwa. Teraz to zajebiemy, kurwa, kogo trzeba. Będziemy pruć jak szaleni. Jak mafia. Chicago. Wow. Coś tu mamy, coś tu mamy.
It won't open.
<clears throat> Nie można otworzyć. Aj to szkoda, szkoda. Szkoda. <clears throat> Dajmy do pamięci. Dobra. Tutaj pierdolnijmy sobie. Do pamięci dajmy se. <clears throat> Dobra. Coś tu mamy, coś tu mamy. Ni chuja ciebie.
It's old and covered in dust.
A kurwa.
It mustn't have been operated for some considerable time.
Nie chciałbym tutaj wpaść.
Grinder's smeared with Agent Nelson's blood and guts.
Aha. Fuck. To nie było przyjemne wpaść do takiego czegoś. Do tej kruszarki, tak zwana. <clears throat> No ale trudno.
Znowu kurwa? Zwidy jakieś? <laughs> Wow. Wow. Ole krwi, ja pierdolę. Co tu się dzieje? Czego stękasz, kurwa, buraku? On zwidy, kurwa, po grzybkach, kurwa. Gdzie jestem? W którą stronę mam iść? Załóżmy, że w tą. Ale mogę się mylić. <clears throat> Mogę się mylić. Tralalala. Kładki 2. Aha, ha. O, już gdzieś dochodzimy.
You will find Stop right there, Mark.
<clears throat>
Goodbye, Mr. Walters.
Wow. No i co mam zrobić? Co mam zrobić? Co mam zrobić? A czekaj, chyba muszę iść tak o, ale nie, to nic nie daje. Muszę chyba tam jakoś wpaść. O, chyba ją muszę wrzucić, żeby zablokować, ale kurwa nie jestem pewny. Wow! Wow, wow, wow! Ożeż kurwa! Ożeż kurwa. O Boże, znowu to... O kurwa mać, ale się, żeś się wjebałem w to. To jeszcze raz. To tak o, to daje mi speeda. Jakoś tak o, albo przeskoczyć tak o. Albo tak o, jakoś tak o. Nie, to nie wejdzie, nie ujdzie. O tak o jakoś, kurwa, to może nie wyjść. Albo hopsa i tutaj. O. I szybko tutaj, bo to się może zawalić. Jakoś tak, dobra. Teraz się jakoś uda, może. Wezmę spluwę. <clears throat> Tak będzie romantyczniej, bardziej. <clears throat> Teraz pojebane zwidy. Tralalala. Szybko, szybko, znowu mam zwidy. Zajebiście, co nie? Pewnie, że tak. Kurwa, ten psychiatryk, ja pierdolę. Z tobą źle, Jack. Chujowo z tobą. O Boże, wpadłem do tej chujarki jebanej. I mnie zmieliło na mielone. Kurwa, nic praktycznie nie zostanie.